Polskie płytki kuchenne, oszczędności i niezawodność całkiem interesujące, niezawodne i wysokiej jakości polskie płytki kuchenne. Eliminacja wzdęć poszczególnych fragmentów laminatu własnymi rękami. Laminat to dość popularny materiał wykończeniowy, który ma doskonałe plastikowe mocowanie cokołów na podłogę. Deska z łyżką jest jednym z głównych elementów dekoracyjnych pokoju. On daje podłogę. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Czy wiesz, że instalacja kamienia, łupki lub ogrodzenia wykonanego z profilu metalu między sąsiednimi letnimi domkami jest zabroniona? Faktem jest, że niesłyszące wysokie ogrodzenia ocierają dużo przestrzeni, zapobiegając penetracji światła. Biorąc pod uwagę wielkość letnich domków, 6-8 akrów, w których każdy miernik na rachunku, wszystkie rośliny posadzone wzdłuż takich ogrodzeń będą bolały i uschną. Dlatego skargi sąsiadów są nieuniknione. Co robić? Dobra opcja ułożenia siatki wściekłej siatki nie zapobiegnie penetracji światła słonecznego i ruchu mas powietrza. Takie ogrodzenia są popularne nie tylko wśród letnich mieszkańców, ale także używane do ochrony stref technicznych, terenów sportowych, jezior i innych zbiorników, monet z kurczaka i innych przedmiotów. Rabic dostałem jego nazwę na cześć masona Karla Rabitzy, który pod koniec XIX wieku stworzył patent na swój wynalazek. To prawda, potem użyto go do otynkowanych ścian. Siatka Labycle jest niskoelikowatym drutem stalowym, który jest wpleciony w rodzaj płótna. Spirale druciane są przykręcane w sobie specjalną maszyną, która nie tylko na drutach, ale także natychmiast toczy się w bułki. Cena jest znacznie niższa dla ogrodzenia siatki Rabitza dla ogrodzeń z innych materiałów, co jest niepodważalną przewagą. Każdy letni mieszkaniec lub mieszkaniec wiejski może swobodnie kupować siatkę w dowolnym supermarkecie budowlanym, przechowywaniu lub na rynku. Oprócz tego będzie potrzebował filarów do ustawiania siatki i prętów wzmacniających, kabla lub grubego drutu o średnicy 46 mm. Rodzaje siatki. Do tej pory na rynku znajdują się trzy rodzaje rabatów siatkowych, które różnią się materiałem produkcyjnym. Nazinki z czarnego drutu. Niepopalona siatka etykiety wykonanej z metalu żelaza nie potrwa długo, nie więcej niż 3 lata. Jednocześnie, już 3-4 dni po instalacji, zacznie pojawiać się rust. Jako opcja tymczasowa taka siatka można kupić w obliczeniach, że później umieści ogrodzenie z innego materiału lub całkowicie usuną. W przeciwnym razie black metalowa siatka musi być pomalowana i aktualizowana do kolorowej warstwy co 4-5 lat. Ocynkowany siatka Labycle nie nadaje się do korozji. Nie jest jednak znacznie droższy niż analog ferrous metalu. Dlatego jest bardzo popularny. Plastyczne.
Jest to siatka wykonana z metalowego drutu, pokryta ochronnym polimerem antykorozyjnym na górze. Wygląda nieco bardziej estetycznie niż poprzednie gatunki i nie boi się wilgoci. Na naszym rynku takie sieci pojawiły się stosunkowo niedawno i już zaczęły pokonać letnie sekcje naszych rodaków. Oprócz materiału produkcyjnego siatka Labyfield może różnić się kształtem komórek i ich rozmiarem. Forma prostokątna, romboid lub inna, nie ma znaczenia, ale wielkość komórki jest niezwykle ważna. Może to być od 25 mm do 60 mm. Im mniej jest, tym mniej siatka mija światło, bardziej trwałe i monolityczne, ale także drogie. Siatka z komórek 60 mm nie nadaje się do ogrodzenia kurnika, ponieważ komórki są wystarczająco duże, aby się przez nie wspinać. Dlatego musisz wybrać siatkę wściekłego spośród obliczeń, do których zostanie użyta. Aby chronić letni domek, aby duże zwierzęta i ludzie nie mogli penetrować, użyj siatki z komórkami 4050 mm. To wystarczy. Koszt ogrodzenia z wściekłej siatki zależy od kilku parametrów: materiału siatki, wielkości komórki, grubości drutu w siatce i metody jego mocowania. Neocyryczna siatka płyty o wymiarach 52,010 kosztuje około 28 cu. Dla rolki 10 m. W tych rozmiarach 50 wielkość komórki, grubość 2,0 drutu. Nawiasem mówiąc, może to być od 1,0 do 2 mm. W związku z tym cieńsza, tym tańsza i jaśniejsza siatka, ale mniej trwały i trwał. Galet Labyfield 52,010 kosztuje 32 cu dla 10 m. Zgadzam się, różnica nie jest taka wielka. Plastyczna siatka Labycle 52,010 kosztów 48 cu dla 10 m. Jest to nieco droższe niż poprzednie opcje. Będzie to faktura tymczasowego ogrodzenia i dla stałego samego siebie. Jak możesz zrobić siatkę z wściekłej siatki? Istnieją dwa sposoby na ułożenie ogrodzenia z wściekłej siatki. Ciągnąć między filarami. Średnik zrób sekcję z rogu, w które można naprawić fragmenty siatki. Pierwsza metoda jest znacznie łatwiejsza i tańsza, ale mniej estetyczna i w jakiś sposób praktyczna. W przypadku produkcji sekcji wymagane będą dodatkowe znaczne koszty metalowego narożnika, którego koszty mogą przekroczyć koszty siatki. Płot przekrojowy będzie piękniejszy, silniejszy, na nim będzie można coś wysuszyć lub po prostu zawiesić. Do obu metod będziesz potrzebować filarów, w których sieć zostanie przymocowana. Jakie są ogrodzenia wściekłej siatki? Przykłady zdjęć: filary na ogrodzenie z siatki wściekłej, drewniane filary, łatwy, niedrogi materiał w zalesionym obszarze, ale krótko. Sensowny jest zakup drewnianych słupów lub prętów tylko wtedy, gdy są one znacznie tańsze niż metalowe, lub zamontować tymczasowe ogrodzenie. Są sytuacje, w których drewniane materiały budowlane pozostają po budowie domu, na przykład dach. Nie chcę znosić niepotrzebnych kosztów, jeśli istnieje materiał bez właściciela. Aby ułożyć filary na ogrodzenie, drewniane pręty należy wyczyścić z kory. Następnie są one przecięte do wymaganej długości. Najczęściej pogłębianie odbywa się 1015 cm poniżej poziomu zamrażania gleby. Okazuje się, że długość wiązki będzie wynosić około 3 m. Cała podziemna część drzewa musi być obróbka wodoodpornym mastyk. Na szczęście teraz rynek oferuje wiele mastów, które nie muszą się rozgrzać ani jakoś się przygotować, po prostu go rozmazałem. Reszta prętów jest koniecznie pomalowana, w przeciwnym razie zgnią się 6 miesięcy po instalacji. Konsolidacja siatki siatki do drzewa jest wykonywana za pomocą paznokci. Z nowoczesnych materiałów możesz zaoferować zaciski, ale nie będą one zbyt ekologicznie dopasowane do ogólnego widoku. Metalowe filary są bardziej preferowane, ponieważ są bardziej trwałe i niezawodne. Najczęściej stosuje się okrągłe lub kwadratowe rurki krzyżowe o średnicy 60 120 mm. Grubość odcinka powinna wynosić co najmniej 2 mm. Aby obniżyć koszty budowy ogrodzenia z siatki wściekłości rurowej, możesz kupić w najbliższym wykupu złomu. Czasami możesz wybrać dobrą wersję rur wodnych, które straciły szczelność, ale nie dotknęły rdzy. W przypadku zaopatrzenia w wodę nie można ich użyć, a dla ogrodzenia ich szczelność nie ma znaczenia. Niedawno filary pojawiły się w sprzedaży, już gotowe do użycia do budowy ogrodzenia. Są malowane spawanymi haczykami. Takie rury będą kosztować nieco droższe, ale istnieje wiele powiązanych zmartwień. Można również użyć beton lub azbest, filary ścigania, jeśli są w magazynie, ale możesz naprawić siatkę tylko za pomocą zacisków lub kablem, tkając ją w siatkę i pleciony filar. DIY Grinding siatka rozciągająca. Jedną z głównych zalet ogrodzeń netto jest prostota instalacji, którą można skutecznie wykonać bez poważnych umiejętności budowlanych. Jako przykład rozważamy konstrukcję ogrodzenia rozciągającego z wściekłej siatki za pomocą metalowych biegunów. Szerokość siatki wynosi 2 m. Oznaczenie terytorium przede wszystkim w zakątkach strony instalujemy tymczasowe kołki i ciągniemy między nimi gwint konstrukcyjny lub przewód. Mierzymy długość sznurka. Będzie to długość wściekłej siatki, którą należy kupić z marginesem 1-2 metrów, na wszelki wypadek. Teraz należy zwrócić uwagę na miejsca instalacji filarów. Najbardziej optymalna odległość między filarami wynosi 2-2,5 m, nie więcej, ponieważ siatka wściekłości zgina się. Aby obliczyć liczbę niezbędnych filarów, dzielimy długość każdej strony miejsca przez 2,5. Na przykład długość 47 m.
Bez 2 ani 2,5 wartość ta nie jest dokładnie podzielona. Po podzieleniu przez 2,5 otrzymujemy 18,8. Mamy dwa sposoby. Pierwszy, który zainstalował 19 filarów w równej odległości od siebie, 47/19 U003D 2,47 m, ale prawie niemożliwe jest obliczenie miejsca instalacji kolumny z taką dokładnością. Drugi sposób ustawienia 18 filarów w odległości 2,5 m, a między tym ostatnim, aby nieco mniejsza odległość. W sumie musimy kupić 19 metalowych rur. Na rozciągniętej linii robimy ślady w odległości 2,5 m od siebie. Ciągle upewniamy się, że są na płaskiej linii. Ważne. Jeśli strona ma znaczące nachylenie, nie będzie działać, aby zbudować ogrodzenie z siatki, ponieważ jest słabo przymocowana w położeniu. Jedynym wyjściem z sytuacji jest taras. W miejscu różnicy wysokości zainstaluj mocniejszy i długi filar, do którego sekcja siatki będzie przymocowana z jednej strony na tym samym poziomie, a po drugiej stronie. Aby to zrobić, płótno siatki będzie musiało zostać podzielone. Druga opcja wyposażenia ogrodzenia przekrojowego. Instalacja filarów w miejscach oznaczonych pod filarami boremowie są wiercone lub kopią łopatą. Głębokość wynosi 1,2-1,5 m. Tak, że filary nie poruszały się podczas wiosennego obrzęku gleb. Muszą być zainstalowane poniżej głębokości zamrażania gleby o 1520 cm. TJ, na głębokość 0,8-1,2 m. Pierwszy, który zainstaluje bieguny narożne, ponieważ będą one największą presją, a nawet nierównomierne. Na dole studni nalewamy warstwę zmiażdżonego kamienia i starannie zwartą. Następnie warstwa piasku, a także zwalnia. Następnie instalujemy rurę, wcześniej traktując podziemną część za pomocą mastyk antykorozji. Przygotowujemy zaprawę cementową z jednej części piasku i dwóch części cementu. Wymieszaj, a następnie dodaj dwie części kruszonego kamienia i ponownie wymieszaj. Wlej wodę i ponownie ingeruj. Ważne jest, aby kontrolować, aby roztwór nie był zbyt płynny. Następnie wlej roztwór do otworu wokół rury. Ważny. Pamiętaj, aby kontrolować pionową lokalizację filaru za pomocą linii pionowej. Przebijamy beton bagnetem za pomocą bagnetu, osiadając i zagęszczając go. Drugi w wierszu ustawiamy kolumnę narożną z przeciwnej strony. Następnie wszystkie inne filary zgodnie z opisaną technologią. Pamiętaj, aby kontrolować równość ich lokalizacji względem siebie. Aby to zrobić, mamy na nim wątek i sprawdzamy. Dalsze prace można kontynuować dopiero po całkowitym utwardzaniu betonu, TJ.
Tydzień później. Czasami metalowe filary nie są betonowe, ale po prostu zasypią w pustej przestrzeni warstwy dolnej kamienia butelek lub dzikiego. Dokładnie przycinają, a następnie zasypią z warstwą gleby, również wycinającą i na górze kamieniem jagnięciny. Ta metoda mocowania jest również dobra, filary są ściśle przymocowane w sąsiednich samolotach. Możesz dodać trochę betonu do ostatniej warstwy kamienia, co zwiększy siłę konstrukcji. Rabic siatka ciągnąca i naprawianie filarów. Kiedy beton wyschnie, spawaliśmy haczyki na filarach, na których naprawimy wściekłą siatkę. Aby to zrobić, możesz użyć paznokci, śrub, grubego drutu, kawałków pręta lub innego improwizowanego materiału, który można zgiąć w hak. Kolejny etap produkcji ogrodzenia z siatki wyciągającej siatkę. Przede wszystkim wyprostuj rolkę. Następnie instalujemy go w pobliżu pierwszego filaru narożnego. Naprawiono sieć, wisząc ją na haczykach. Dla większej wytrzymałości w pierwszym rzędzie komórek siatkowych, w pozycji pionowej, odcinamy gruby drut lub pręt wzmacniający o przekroju 34 mm. Po powieszeniu siatki na haczykach spawaliśmy ten pręt do rury. Nie pozwoli to na zwisanie i zginanie siatki. Otwieramy siatkę przez jeden rozdział do najbliższego filaru. Nieco dalej niż skrzyżowanie siatki z filarem rozciągamy pręt do niej w pozycji pionowej. Trzymając się tego, wciągniemy siatkę. Jeśli po prostu pociągniemy go rękami, napięcie będzie nierówne. Razem, jeden bliżej górnej krawędzi, drugi do dolnej. Pociągnij siatkę. Dla wygody możesz zaprosić trzeciego uczestnika procesu, który w tej chwili umieści na haczykach. Następnie rozciągamy pręty, kabel lub przewód w siatce w płaszczyźnie poziomej w odległości 5000 od górnej krawędzi, a także od dolnej. Czasami zaleca się użycie 5 prętów w równej odległości od siebie. Spawaliśmy je na filar. Te pręty będą służyć jako wsparcie wsparcia dla wsparcia, aby z czasem nie zwisał. Powtarzamy procedurę wszystkich innych filarów, działając na tym samym algorytmie. Ciągniemy go, naprawiamy, rozciągają pręt, spoinę. Ważny. Nie chodzisz za rogiem filary z siatką. Lepiej jest naprawić go na biegunie, odłączyć, naprawić komórki drugiej części płótna i kontynuować ciągnięcie siatki za pomocą oddzielnego płótna. Jest to konieczne w celu zmniejszenia obciążenia słupów. Jedna rolka siatki może nie wystarczyć, aby zamknąć wszystkie rozpiętości między filarami. Może być taka sytuacja, że U200 BB/U200 był metr siatki, a do następnego filaru wyniesie 2,5 m. W tym przypadku wyciągamy drut z ekstremalnego rzędu siatki, Nakłada końcowe płótno na nową rolkę i splot drut między nimi. Rezultatem powinien być ciągła siatka bez szwów. Kiedy całe miejsce jest ogrodzone ogrodzeniem, zginamy haczyki na wszystkich filarach. Jeśli istnieje kawałek niedodanej siatki, wyciągamy drut, odłączając siatkę, wycofując jedną komórkę po naprawieniu filaru. Ostatni pasek musi zostać pomalowany, aby nie były skorodowane. Jeśli nie planujesz korzystać z spawania, ale aby naprawić siatkę za pomocą zacisków lub drutu, możesz pomalować filary przed rozpoczęciem pracy z siatką. Górne anteny drutu, z którego powstaje siatka, skręcamy się o jeden lub dwa zakręty i owijamy, aby nikogo nie zranić. Czasami w górnym rzędzie komórek kabel lub drut jest gwintowany, a wąsy druciane są wokół niego. Na tym jest nasze ogrodzenie z siatki wściekłości jest gotowe. Sekcja sekcji z siatki z własnymi rękami. Podobne urządzenie z siatki wściekłości różni się od odcinka wraz z obecnością ramy odcinków, w których montowana jest siatka. Pierwsze etapy pracy, oznaczenie i instalacja filarów nie różnią się od układu ogrodzenia. Filary powinny być nieco silniejsze, ponieważ będą musiały znieść znacznie większe obciążenie. Kupujemy róg 34 lub 45 mm. Z niego spawaliśmy ramkę dla sekcji ogrodzenia. Aby to zrobić, z odległości między filarami zabieramy 1020 cm. Będzie to długość ramy. Z wysokości filaru nad poziomem gruntu zabieramy również 1015 cm. Będzie to szerokość ramy. Spawaliśmy narożniki w postaci prostokąta. Następnie odprężymy rolkę siatki wściekłego. Jeśli istnieje potrzeba, zmniejsz jego rozmiar wysokości do niezbędnego, odcinając nadmiar młynek. Druga opcja wykonania rozmiaru sekcji 2m w szerokości siatki i rozwinięcia rolki siatki w pozycji pionowej, odłączając nadmiar od dołu. W skrajnym rzędzie rozciągamy pręt z przekroju 45 mm. Spawaliśmy go do pionowej postawy ramy z narożników. Następnie rozłożymy pręty w górnym i dolnym rzędzie siatki, ostrożnie go ciągną, a także spawujemy pręty do poziomych zakątków ramy. Działamy również z ostatnim licznikiem pionowym. W rezultacie powinniśmy ugotować sekcję z rogu, w którym na prętach przyspawany jest szlif wściekłości. Spawamy paski metalowe o długości 1530 cm, 5 cm szerokości i 5 mm z krzyżową sekcją w pozycji poziomej. Z górnej i dolnej krawędzi filaru wycofujemy się 2030 cm.
Ustawiamy odcinek między filarami i spawaliśmy go na ścieżki. Po całej pracy spawalniczej ogrodzenie należy pomalować. Jak widać, nie jest tak trudno zrobić wściekłą siatkę. Aby zrobić wściekłą siatkę, potrzebna będzie cierpliwość, 2-3 osoby i dobry nastrój. A jeśli nie rozumiesz opisu ze słowami technologii instalacji ogrodzenia, sugerujemy obejrzenie wizualnego filmu. Jak zrobić siatkę wściekłego. Instrukcję wideo skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dzięki autorowi 12.08 2017 anonimowy dzięki autorowi. http://zaborynnow.ru/serwis/zaboris setki rabicy może się przydać. Siatka Labycle to 1 16.01 2018 anonimowy. Siatka Labyfield jest jednym z najtańszych materiałów na ogrodzenie i nie jest zamontowana. Ustaw filary i pociągnij je. Pozostaje tylko zakup siatki labicy i słupów. Kupuję tutaj https://stlpro.ru/setka/setka rabica. Wszystko jest zadowolone. U200B U200B zarówno cena, jak i czas dostawy. Cóż, bardzo zadowolony 21.05 2019 anonimowy. Cóż, bardzo znaczący film. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, dzięki autorowi 12.08 2017 anonimowy dzięki autorowi. http://zaborynnow.ru/serwis/zaboris setki rabicy może się przydać. Siatka Labycle to 1 16.01 2018 anonimowy. Siatka Labyfield jest jednym z najtańszych materiałów na ogrodzenie i nie jest zamontowana. Ustaw filary i pociągnij je. Pozostaje tylko zakup siatki labicy i słupów. Kupuję tutaj https://stlpro.ru/setka/setka rabica. Wszystko jest zadowolone. U200B U200B zarówno cena, jak i czas dostawy. Cóż, bardzo zadowolony 21.05 2019 anonimowy. Cóż, bardzo znaczący film. Dzięki autorowi.
https://zaborynnow.ru/serwis/zaboris setki rabicy może się przydać. Siatka Labyfield jest jednym z najtańszych materiałów na ogrodzenie i nie jest zamontowana. Ustaw filary i pociągnij je. Pozostaje tylko zakup siatki labicy i słupów. Kupuję tutaj https://stlpro.ru/setka/setka rabica. Wszystko jest zadowolone. U200 bbx/U200 b zarówno cena, jak i czas dostawy. Cóż, bardzo znaczący film. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj, portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.